Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem House. Widzimy się po dosyć długiej przerwie od Fallouta. A to było szkoda gadać po prostu.
It's taking so long.
To były...
I don't know.
Coś mi tutaj gada, cholera.
Maybe you should go check it out.
You don't think I will?
Było sporo takich przyczyn, o których nawet nie chce mi się gadać, więc e, problemy techniczne i tak dalej, i tak dalej, brak czasu też.
Tired of point of hiding back. Shoot 'em in the head the second they step through the door.
Ktoś mi tutaj gada. Ja tu ostatnio coś próbowałem nagrywać, ale mi się coś zepsuło. Więc ja wam pokażę, gdzie jesteśmy teraz. Skończyliśmy sobie w Diamond City e, na tym, że dostaliśmy to zadanie odszukania tego naszego detektywa. On się nazywał chyba Nick Valentine czy coś takiego. Jakiś taki gościu w kapeluszu chyba. Coś tak mówiła ta jego sekretarka czy ktoś tam. A my się udaliśmy tutaj na sprzętowisko w poszukiwaniu farby. To dlatego, że właśnie gdzieś dostaliśmy tam w Diamond City takie, takie zadania chyba przy tej ścianie. Coś takiego było. Jakaś, jakaś ściana. Więc sobie tutaj to zrobimy i później sobie pójdziemy chyba do tego kościoła. Gdzie on tutaj jest? Gdzieś niedaleko. O tak, tutaj jest. Dobra, zatem na razie poszukajmy farby. Tutaj wiem, że w tej broni trzeba strzelać nie z dystansu, tylko z jak, z jak najbliższego.
The hell? There's nobody here.
Look around.
Tak.
They couldn't have gone far.
Tak. To są właśnie uroki, jeśli ktoś długo nie gra w grę. Więc się wszystko myli. Dobra, tutaj mamy sporo pocisków. Jak sobie tutaj pod trójką mamy snajperkę, pod czwórką mam to. I tutaj mam tego jeszcze obrzyna, że tak powiem. Dobra, na razie spróbujmy coś. Oż ty! Po cichu.
Man down!
Cholerny. Kurwa, matka, skoro... O, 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 o. Aż to.
Show your face. Come on. I dare ya. Just getting warmed up over here. Oh, don't you die on me.
Dobra, no to nie poszło tak jakbym, tak jakbym chciał, żeby to poszło. Ale też yy, samoróbka yy, to takie se w sumie. Solidny bandycki ochraniacz. Wątpię, żeby to było coś lepszego niż ja mam teraz. Ale te wentylatorki mają mnóstwo części, jeśli pamiętam. Dobra, już się zaczyna chyba troszeczkę mi gra tnie. Ale w sumie wiem dlaczego. Znaczy doszedłem do tego, że chodzi tutaj o światła. Jak jest dużo świateł, to mi tnie, a jak na przykład tutaj wejdziemy do cienia, no to tutaj nie ma świateł i elegancko chodzi. Więc nie wiem, musimy to jakoś przeżyć razem wspólnie. Coś tutaj było, nadpalony magazyn, to, to mnie nie interesuje w sumie. Chyba. Aluminium, to można wziąć w sumie. Gdzie my mamy iść? Może tędy. W ogóle tutaj mam coraz mniej naboi. Palnik. O, super klej, to jest, to jest dobre. Klej się przydaje. Jak pamiętacie, na pewno pamiętacie lepiej niż ja. Kasa pusta, że klej przydaje się do <clears throat> różnych, robienia różnych modyfikacji broni i tak dalej. Rozpuszczalnik przemysłowy. To też może być coś fajnego. Super Klej Max, proszę bardzo. Mnóstwo kleju. Pudełko na cygara puste, to mnie nie interesuje. Co my tutaj mamy? Bateria. Jakaś fajna. Taśma klejąca. Mnóstwo kleju tutaj znajdę, widzę. Pojemnik. E, takie tam różne pierdoły. Kask górniczy to raczej też nic specjalnego. Co my tutaj mamy? Gdzieś idziemy w dół. Nie jestem pewien, czy chcę iść w dół. Może najpierw sprawdzimy pomieszczenie tutaj. Tu się ktoś kręci. Wódka. Nie wiem, czy chcę wódkę wziąć, ale... Ale wziąłem. Ja w ogóle jestem chyba bez pancerza. O ile mi się wydaje, tak. Więc mój udźwig, no, będzie dosyć ograniczony.
Hmm. Chyba niepotrzebnie to wziąłem. Dobra, sprawdzę ten swój udźwig, bo żeby później nie było niespodzianek. Gdzie to był ten udźwig? Ekwipunek. No, trzysta dziewięć na, na trzysta trzydzieści się prawie ktoś mnie zobaczył. Sprawdzimy sobie tutaj górę.
What the?
Shit, shit, shit. Tam jest.
Nothing there now.
Aż ty. What the fuck?
Shit's got ambush all over it.
Ale kurde mnie robią tutaj w konia.
Nothing. At least it sure as hell looks that way.
Stój. Aha, mhm, mhm. Tak, to właśnie, to są uroki Fallouta. Dobra, oprócz niej to chyba nikogo już nie było. Zaraz sobie wrócimy z powrotem na te drzwi, tam do góry. Strój ze skóry rogacza, to raczej nic specjalnego, co mogłoby mnie interesować. Ale naboje już całkiem fajnie znachodzić. Dalej nie wiem, jakie idą... Ee, to nodlat to tam dla babki się da. Jakie idą naboje do tego mojego... O, to już tutaj coś jest. Ale ja sobie chcę jeszcze tam sprawdzić teren. Obadać. Dalej nie wiem, jakie idą naboje tutaj. Ups. Do... Do tego mojego wspaniałego. Dobra, na razie żadnych pułapek. Jeszcze chcę sobie zejść, zejść tam na dół do piwnicy. O proszę, zamek. Dobra.
Yes.
Okej, części. Naboje, naboje. Samoróbka, mina. Mina. Stealth Boy. Fajnie, przyda się kiedyś tam do... Żeby zamontować...
Lock's really strong.
Cholera, jeszcze nie mam tego.
Eee, tego perka odblokowanego. I tutaj mamy chyba tą piwnicę. Czyż tak, czyż nie? Kibel. Dobra, sprawdźmy to. To nie brzmi najlepiej. Dobra, my byśmy tamtędy zeszli. Znowu schody gdzieś na górę. Park fence. Nie wiem, czy chcę teraz tam iść, czy może za chwilę. Na razie jeszcze tutaj sprawdzę. Dziwnie to wszystko wygląda. Coś mi tutaj śmierdzi. Mam nadzieję, że tu mi nic, nic nie wyskoczy, jakieś kurcze z wody te śmierdziele, jak one, o, jak one się tam nazywały. Cholera, nie pamiętam. Same głatwy. Mam nadzieję, że nam to shit, długo nie zajmie. Dobra.
Sweet.
A, śrubokręta nie chciałem wziąć, ale dobra, trudno. Czasem się tak kliknie, wiecie. W ogóle czemu ja tak mam cicho grę? Jestem taki czasami tępy, że sobie nie podgłośnię. O wiele lepiej, wszystko słyszę przynajmniej. Tam wygląda na jakiś taki tajny, tajne przejście. Coś jakieś, nie wiem. What the hell? What the fuck? Osadnicy. Co ci ludzie tutaj robią? Znaczy, czemu oni nie żyją? Nie wygląda, jakby ktoś ich zamordował. Tylko po prostu jakby sobie tutaj, nie wiem, umarli. Tylko nie wiem, czemu nie mają ubrań. What the hell? Czy ja wyjść nie mogę? No. Słodka bułka, kawałki iguany, potężny grzechotka dziecięca, plastikowy nóż, strój ze skóry mutarogacza, strój sportowy, dużo tych rzeczy. Gdzie ja jestem w ogóle?
Same lodówki tutaj. I te kuchenki, nie kuchenki, tylko piekarniki. Jakiś magazyn, kurde, taki przemysłowy. Co tutaj było? Kapsel. Pralki. Zdecydowanie jakiś tutaj taki magazyn. O, o, o. To mi wygląda na holotaśmę, której niestety podnieść nie mogę. Gdzie ja jestem? Czy ja tutaj byłem wcześniej? To miejsce znajome, tu gdzie zabiłem tą kobietę, ale... Park fence, to już jest wyjście jakieś. Gdzie to jest ten park fence? Nic mi to nie mówi. Szczerze mówiąc. O, dobra, to jest ta farba. Puszka po far... Serio? Co ja mam wziąć? Zaraz, zaraz. Eee... Poszukaj farby. Ale jakiej farby? Niebieską? Tak. O, uzyskaj zieloną farbę. Czyli muszę zmieszać, tak? Tak, mieszak do farb. Uzyskaj zieloną farbę. Aby stworzyć zieloną farbę, potrzebuję żółtej i niebieskiej. Żółta, niebieska. No zawsze to jakieś punkty doświadczenia. Co już mi dodało tą farbę, czy, czy nie? Powinienem ją, ją już mieć, skoro... Wspomagacze, gdzie to może być? Różności... Yy... Śmieci, farba, puszka po farbie, to... Rozpuszczalnik, farba, nie ma farb. Niebieska farba mam. A dobra, kichać na to. Kazali wracać, to, to wracam i tyle. Aha, już wiem gdzie jestem. Tylko coś tutaj jeszcze widzę ciekawego. Wino, naboje, naboje. Coś tutaj sobie spał, pewnie ta kobieta. Co ją tam grzmotnąłem gdzieś tutaj.
Dobra, tutaj nie przejdę. Gdzie to były? Gdzieś tam na górze chyba. Wyjście na ten park fence, czy coś takiego. W ogóle nie wiem, czy wiecie i nie wiem, czy to też was obchodzi, ale nie wiem, ile nagrywam, więc... E, tutaj raczej nie. Dobra, mniejsza z tym, kichać na to. Nie wiem, gdzie byłem. W sensie nie wiem, gdzie... Gdzie było to wyjście. I dlatego sobie wrócę tutaj. Tędy. Do tego parku Fence, czy coś takiego. Tutaj byłem? Tak. To gdzieś było tutaj. O, jest tutaj. Dobra. No i została nas burza niestety. Trzeba jeszcze przy okazji uważać na te cholerne miny, na które już nieraz wlazłem. Gdzie ja jestem do cholery? Czy ja wyszedłem normalnie? W sensie... Tam coś może być. Wygląda na to, że jestem normalnie na poziomie ulicy. Aha, i tu jest to wyjście. No dobra, zobaczmy sobie w takim razie. Sprzętowisko oczyszczone. Diamond City i... Zbadaj sprawę transmisji radiowej. Layton Towers, tam chyba raczej nie byłem jeszcze, tylko odkryłem to miejsce. Wróć do Abbotta. No dobra, cóż, może oddajmy to zadanie i będziemy kończyć na dzisiaj, co? Czemu ten Abbott jest aż tam? Black Street Repair. Bazar w Diamond City. Dobra, no to my się spotkamy już tam przy... Znaczy w Diamond City już się tam spotkamy i pójdziemy sobie oddać to zadanie i zobaczymy, co dalej. Ale mam nadzieję, znaczy myślę, że będziemy kończyć, bo e, chcę sobie tak ładnie, nie wiem, czy zauważyliście, ale każdą serię, jaką prowadzę, każdą grę, chcę sobie tak poukładać, tak powiedzmy chronologicznie, że po prostu jeden odcinek to Jedna jakaś akcja, jedno, jedno oczyszczenie w tym przypadku, znaczy w przypadku Fallouta, jedno oczyszczenie jakiegoś, no brakuje mi słowa, nie obiektu, tylko jak to się nazywa? No dobra, niech będzie obiektu, dobra, wybaczcie. E, więc no po prostu tak chcę sobie pokładać. W kolejnym odcinku na przykład zajmiemy się kościołem i sobie go oczyścimy. W, jeszcze dalej w kolejnym odcinku zajmiemy się na przykład tą sprawą transmisji radiowej, chociaż się cykam tym jak nie wiem co, bo tam są super mutanci i ja czuję, że jeszcze nie do końca jestem przygotowany na starcie z nimi. Eee, więc, więc tak to mniej więcej wygląda. Dobra, idziemy sobie tam i zobaczymy się już na miejscu. Nie wiem, czy już byłem w Diamond City w nocy, chyba tak, jeszcze na samym początku właśnie.
Diamond City Surplus! Open twenty-four hours!
Punkt handlowy, aha, dobra. Tutaj są co chwileczkę jakieś, jacyś handlarze. Eee, tak, tylko gdzie ja mam iść? Oddać to zadanie. Gdzieś tamtą stronę, czyli tam czterdzieści trzy metry. A tam do detektywa, którego nie ma, musimy poszukać. No i mamy tutaj tą ścianę. Co tutaj jest? Jest tu jakiś mieszkaniec. Nie będziemy tutaj ludzi okradać. Nie jesteśmy z tych, nie jesteśmy bandytami, tylko jesteśmy człowiekiem, który chce odszukać swojego syna
You're back. You find that paint?
i robi też coś dobrego dla ludzi, a nie ich okrada. Eee,
What if I couldn't find any green paint? What happens?
Hmm. People wouldn't be happy. It's the great Green Guardian, after all. Tradition and such. But if it's between a new color and letting the wall go into disrepair, I'd know what I'd choose. So, did you find anything?
Wasn't easy, but I found some, yeah.
Now that's damn fine news. Why don't you go ahead and paint the first stroke? Let's see how the shade matches up.
serio? Mam malować ścianę? Dobra, symulator. Aha, no i już pomalowane?
Working hard?
Mmm, that's a good shade of green. The wall sure seems happy with it.
Happy to help. It's been an honor.
It's nice to work with someone who knows how to show respect. There's your payment, and a little bonus for getting the right shade of green. Don't do anything with it I wouldn't do.
No proszę bardzo. No ale jak miło się to skończyło. Nasza przygoda z farbą. No sobie już tutaj chyba dokończę tą ścianę. W sumie nie wiem, co ci ludzie widzą w tej ścianie. No, normalna ściana. No. Ach, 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 dobra. Co my tutaj jeszcze mamy ciekawego? Więc tak, kościół. A, jeszcze podążaj szlakiem wolności. Też może być coś ciekawego. Takie troszeczkę niezobowiązujące. Gdzie ten szlak wolności może być? W strefie walki. Podążaj szlak, szlakiem wolności. To już jest tutaj. Strefa walki. To też jest jakieś zadanie dostałem tutaj w Diamond City. Już nie pamiętam od kogo, od jakiegoś handlarza czy coś takiego, nie wiem. Nie mam pojęcia. Eee, misji radiowej to to, dobra. Kościół, później strefa walki, później szlak wolności i na końcu może jak już, jak już się, nie wiem, dobra, zobaczymy później, co, co później. Więc nie wiem, myślę, że myślę, że na ten odcinek to by było tyle w sumie. Hmm. Też tak jest już troszeczkę taki okres przedświąteczny. Też troszeczkę pracy jest w domu i w ogóle. Ja wiem, że ostatnio troszeczkę zaniedbuję tego YouTube'a, ale no ale... No co zrobię, no przecież się nie rozdwoję, czy tam nawet nie rozstroję. Więc ktoś musi coś robić i pracować i w ogóle, żeby inni mogli spać spokojnie, czy coś takiego. Dobra, więc myślę, że się pożegnamy już tutaj w Diamond City, już was dłużej nie, nie męczę, bo pewnie nie chcecie być już męczeni dłużej przeze mnie.
I want to be left alone.
Hey, sweetie.
My friends say outsiders smell,
Uh,
Co się dzieje?
but you don't smell at all.
Dobra. Powiedzmy, że się bawią. E, więc ja już sobie tutaj bez was podejdę na przykład do sanktuarium i sobie zrzucę te wszystkie rzeczy, które mi, które dźwigam gdzieś tam na plecach. I troszeczkę sobie zmniejszę ten udźwig. No i tyle, no cóż, no pozdrawiam was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wytrwaliście jakoś do końca tego odcinka i nie tylko tego. Mam nadzieję, że inne moje wcześniejsze odcinki też oglądacie. Byłoby mi bardzo miło, jeśli ze mną zwiedzacie ten świat Fallouta i Ja wiem, że... No, może tak sobie troszeczkę pogadam. Ja wiem, że e, Fallout cztery to już jest dosyć stara gra. Na tyle stara, że większość osób, youtuberów, nie tylko youtuberów, po prostu normalnych też ludzi przeszła już tą grę. Nie za bardzo jest kto, nie za bardzo ma kto oglądać już mnie, moją serię z Fallouta. Ale ja to przede wszystkim robię dla siebie. I sobie po prostu, jak mam czas, sobie wejdę w ten świat, sobie pogram. Przy okazji właśnie nagrywam. Jeśli ktoś to ogląda, to fajnie, bardzo mnie to cieszy i jakby motywuje mnie jeszcze. A jeśli ktoś tego nie ogląda, no to trudno, mam przynajmniej później gdzieś tam kiedyś za parę lat będę miał pamiątkę, że no, przeszedłem Fallouta cztery i mam sobie to ładnie w archiwum poukładane odcinkami. No i tak dalej, i tak dalej, wiecie, rozumiecie. No, także jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu coś tam, czy wam się też podobało, co mógłbym zmienić na przykład, e, jakieś wskazówki dotyczące rozgrywki i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo, bardzo by było fajnie i miło. Więc pozdrawiam was bardzo serdecznie, do następnego razu, do następnego odcinka z tej gry, może z jakiejś innej, jakaś będzie fajna premiera albo coś, więc na pewno coś tam u mnie na kanale się będzie działo. Może nie regularnie, może nie tak często, ale zawsze coś, jakiś film sta- będę starał się wrzucać i tak też robię, więc no do zobaczenia i dzięki jeszcze raz, pa pa.